The dark side of the Force is a pathway to many abilities some consider to be unnatural.
Witajcie, dziś przedstawię wam moją listę pięciu najlepszych Sithów z całego uniwersum Star Wars. Opowiem o najgroźniejszych, najpotężniejszych i najważniejszych Sithach, jakich galaktyka widziała. Nie ma tu miejsca na mrocznych Jedi ani na Kylo Rena, ponieważ nie wiadomo, czy zostanie on Sithem w kolejnych częściach sagi. Zapraszam. Miejsce piąte. Darth Bane. Ten mroczny lord Sithów żył tysiąc lat przed wydarzeniami z filmów. Urodził się w kopalni na Apatrosie jako Dessel. Uciekł z domu, po czym dołączył do armii Sithów prowadzących wojnę z Jedi i z Republiką. Służył w piechocie. Tam Lord Kopecz rozpoznał jego wielki potencjał w mocy. Bane zaczął trening i poznał historię Sithów, z której wyciągnął wnioski. W ten sposób powstała jego zasada dwóch. Według niej powinno być tylko dwóch Sithów w całej galaktyce. Mistrz i uczeń. Realizacja tego planu wymagała zabicia wszystkich innych Sithów. Bane zaczął od ogłoszenia siebie Darthem, co nie było mile widziane w Bractwie Ciemności. Jego członkowie uważali siebie za równych. Była to oczywiście fikcja, która miała zapobiegać sporom wewnętrznym wśród Sithów. Bane'a cechuje niesamowita przebiegłość, dzięki której zdołał pozbyć się wszystkich członków Bractwa Ciemności pod przywództwem Lorda Kaana. Zdołał wtedy nakłonić Sithów do stworzenia bomby myśli, która zabiła obecnych na planecie Ruusan użytkowników mocy. Tak powstała znana z serii Jedi Knight Dolina Jedi. Ten proces przeżył tylko Bane oraz jego przyszła uczennica, Zannah. Nowy zakon Sithów Bane'a przetrwał tysiąc lat, a dzięki ich przebiegłości Sithowie objęli władzę nad galaktyką. Miejsce czwarte. Exar Kun. Ten Lord Sithów znany jest czytelnikom serii opowieści Jedi oraz pośrednio tym, którzy czytali trylogię Akademii Jedi. Żył prawie cztery tysiące lat przed zdarzeniami z filmów. Exar był zdolnym uczniem Jedi i świetnie walczył na miecze świetlne. Zgubiła go ambicja. Kun był zdolny i postanowił poszerzyć swoją wiedzę o sztuczki ciemnej strony. Udał się na Dxun, gdzie odnalazł grobowiec dawnego Sitha Freedona Nada. Jego duch wysłał byłego Jedi na Korriban. Tam Exar ostatecznie oddał się ciemności, gdy znalazł się w potrzasku i tylko ciemna strona mogła go uratować. Kun zniewolił rasę Massasich stworzoną przez innego lorda Sithów, Nagesa Doła. Razem z innymi upadłymi Jedi Exar stworzył nowe Imperium Sithów. Nowym uczniem Exara został inny znany Sith, Ulic Qel-Droma. Zaczęła się wojna z Republiką i Zakonem Jedi. Sithowie uderzyli na Coruscant oraz Ossus, ówczesną siedzibę Jedi. Ich plan zawiódł, a Exar został pokonany przez Nomi Sunrider. W ostatniej chwili wyssał życie wszystkich Massasich, a jego duch związał się ze świątynią na Yavinie cztery. Nawet po śmierci Exar kusił uczniów Luke'a Skywalkera ciemną stroną.
Na początku zainteresował się Gantorisem, ale zabił go, gdy ten okazał się być zbyt słaby. Wkrótce spotkał Kypa Durona i wykorzystał jego gniew, by pchnąć go ku ciemnej stronie. Działania Exara zakończył inny uczeń Skywalkera, Corran Horn. Wziął on swojego X-Winga i ostrzelał świątynię, by duch Kuna już nigdy nie kusił uczniów Akademii Jedi. Miejsce trzecie. Palpatine, czyli Darth Sidious. Tego Lorda Sithów nie trzeba nikomu przedstawiać. Jego złowrogość dało się wyczuć już w momencie, gdy pokazał się jako hologram w Imperium kontratakuje. W powrocie Jedi Sidious pokazał swoje niesamowite umiejętności w mocy, a także przebiegłość, gdy zastawił pułapkę na rebeliantów i próbował przeciągnąć Luke'a na ciemną stronę mocy. Choć Imperator zginie, jego duch przeżywa i jeszcze raz sprawi wiele problemów rodzinie Solo i Skywalkerów. Okazało się, że Imperator był gotowy na swoją śmierć i stworzył kilka klonów, do których przenikał w chwilach śmiertelnego zagrożenia. Lucas przedstawił drogę Sidiousa do władzy w prequelach, które uzupełniono także książkami. Od młodości Sidiousa wspierał jego mistrz, Darth Plagueis. To o nim Palpatine opowiada Anakinowi w Zemście Sithów. Palpatine na początku był senatorem z Naboo, ale dzięki swoim manipulacjom i nieskazitelnemu wizerunkowi stał się następcą posądzonego o korupcję kanclerza Valorum. Warto zaznaczyć, że Sidious był ostatnim Sithem z zakonu Dartha Bane'a. Świadczy o tym fakt, że poza Vaderem Palpatine szkolił też wiele innych osób: Darth Lumie, Vergere oraz Ręce Imperatora, w tym Marę Jade. Przebiegłość Sidiousa polegała na tym, że mało kto wiedział o jego umiejętnościach. Nieraz pomogło mu to w walce z wrogami, którzy myśleli, że będzie łatwym celem zamachu. Miejsce drugie. Darth Vader. Jego maska stała się jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów Star Wars, a jego słowa „Ja jestem twoim ojcem” stały się ważnym elementem popkultury. Choć wielu jest niezadowolonych z jego historii w prequelach, Vader budzi grozę, pojawiając się w komiksach, grach i książkach. Dużą rolę odgrywa muzyka skomponowana przez Johna Williamsa, którą poznają nawet ci, którzy Gwiezdnych Wojen nie widzieli. Nawet to, jak tą postać potraktowano w prequelach i w The Force Unleashed, nie było w stanie naruszyć legendy. Innym przykładem tego, jakie wrażenie potrafi zrobić Vader, jest reakcja fanów na finałową scenę filmu Rogue One, gdzie Mroczny Lord pokazuje swój potencjał. Miejsce pierwsze. Darth Krayt. Ta pozycja może wzbudzić kontrowersje, jednak Krayt bardzo tu pasuje. Ten Lord Sithów pojawia się w komiksach z serii Dziedzictwo, gdzie nie tylko przetrzebia szeregi zakonu Jedi, ale też sprawia, że Sithowie zdobywają władzę nad znaczną częścią galaktyki. Oczywiście to samo osiągnął Sidious, jednak triumfem Krayta jest fakt, że udało mu się to zrobić z całym zastępem innych Sithów, którzy pod jego władzą nie zaczęli walczyć między sobą. Innymi słowy, Krayt zdołał osiągnąć to, co sam Darth Bane uważał za niemożliwe.
Jednak na tym nie kończą się jego niesamowite dokonania. Sam Krayt jest człowiekiem urodzonym jeszcze przed wojnami klonów, a był w stanie dożyć sto trzydziestego ósmego roku po bitwie o Yavin. Dokonał tego dzięki mocy i mimo tego, że został zarażony chorobą Yuuzhan Vongów, która powinna była go zabić. Darth Krayt był tak potężny, że przeżył nawet pułapkę, w której zaatakowały go Rakghoule, Jedi oraz rycerze imperialni. Na tym kończy się moja lista. Dawajcie znać w komentarzach, czy się z nią zgadzacie. Pamiętajcie, łapki w górę, subskrybujcie, odwiedzajcie Bibliotekę Ossus i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.